Cześć wszystkim, tutaj Coach Athleti. W tym odcinku będę mówił o częstym problemie postawy ciała, czyli tak zwanej opadającej głowie. Jaka powinna być naturalna postawa ciała? Nasz kręgosłup składa się z czterech różnych krzywizn. Lordoza szyjna, kifoza piersiowa, lordoza lędźwiowa i mała kifoza krzyżowa. Funkcją tych krzywizny jest amortyzowanie kręgosłupa. Ponadto należy pamiętać, że gdyby kręgosłup był idealnie prosty, byłby siedemnaście razy mniej odporny na działanie grawitacji. Nie bez powodu mamy więc wiele krzywizn. Szanujmy je w życiu codziennym, stojąc, siedząc, chodząc, trenując i tak dalej. Harmoniczna postawa jest zatem w stanie lepiej kontrolować siły wywierane przez grawitację. W przypadku opadającej głowy chcielibyśmy, aby ucho było równe z ramionami. Próbujemy znaleźć aspekt S dla kręgosłupa. W zależności od osoby te skrzywienia mogą się delikatnie różnić. Należy umieć odróżnić naturalne krzywizny od patologicznych. Czym jest tak zwana opadająca głowa? Jest to bardzo powszechne zjawisko. Mówimy o nim, gdy głowa jest z przodu w porównaniu ze środkową częścią klatki piersiowej. Gdy patrzymy na kogoś z profilu, to pozycja jego ucha jest wysunięta przed środkową część barku. Powinieneś wiedzieć, że głowa ma wagę. Wynosi około pięć kilogramów, ale różni się nieznacznie w zależności od osoby. Badania wykazały, że na każdy dwa i pół centymetra wychylenia głowy do przodu mięśnie szyi i górnej części pleców dostają cztery i pół kilograma dodatkowy ciężaru. Więc wyobraź sobie, że pięć centymetrów do przodu to czternaście i pół kilograma nacisku, a siedem i pół centymetra to dziewiętnaście kilogramów nacisku. Nic dziwnego, że tak wiele osób ma bóle kręgosłupa. Jakie są możliwe przyczyny? Im bardziej plecy są wygięte, tym bardziej głowa przesuwa się do przodu. Zjawisko to często obserwujemy podczas długich godzin spędzonych na patrzeniu w ekran. Technologia sprawia, że spędzamy dużo czasu przed laptopami. Praca biurowa zmuszą, zmusza nas do siedzenia, tak samo jak i jazda samochodem. Inną przyczyną jest spanie na bardzo grubej poduszce, która podnosi głowę podczas snu. Przyczyną opadającej głowy są zwykle złe nawyki postawy, ale dużą rolę ma jednak brak aktywności fizycznej.
Żyjemy, ponieważ jesteśmy ciągle w ruchu. To proste. Albo się poruszasz, albo umierasz. Nasze mięśnie, ścięgna, mocne kości, stawy są po to, aby chodzić, biegać, ruszać się. Aby zrozumieć, w jaki sposób ciało przechodzi ze stanu funkcjonalnego do stanu patologicznego, musimy wyróżnić dwie etapy. Pierwszy, mięśnie, które są e, nieregularnie stymulowane, są zawieszone i zanikają, dopóki nie zostaną ponownie wykorzystane. Drugim etapem jest adaptacja i to jest bardzo ważne. Musisz zrozumieć, że nawet najbardziej siedzący mężczyźni, kobiety i dzieci na świecie muszą chodzić, pochylać się, podnosić przedmioty i tak dalej. Aby wykonać te zadania, ciało, które ma świadomość, że mięsień przypisany do tego zadania nie jest już w stanie tego zrobić, pożyczy inny mięsień, aby wykonać brudną robotę. Ciało w jakiś sposób improwizuje lub dostosowuje się. Jakie są y, możliwe konsekwencje przewlekłe bóle? Jeśli odczuwasz przewlekły ból mięśniowo-szkieletowy, to znaczy, że twój organizm wysyła ci alarm. Ból ma jedną funkcję. Ostrzega nas przed niebezpieczeństwem. Tym niebezpieczeństwem jest brak ruchu. Dzisiaj nie poruszamy się wystarczająco. Nasz organizm zaczyna działać dysfunkcyjnie, tak jak w przypadku zespołu opadającej głowy. Czym jest dysfunkcja? Oto bardzo prosty, e, prosty przykład. Szyja pozwala nam obrócić głowę w lewo i prawo o sto osiemdziesiąt stopni. Dysfunkcja jest wtedy, gdy nie możemy tego zrobić. Konsekwencje są ból głowy i zawroty głowy, ciągle zmęczenie, ból barku, ból szczęki, ból pleców. Teraz jak sobie e, z tym radzić? Musisz rozciągnąć zbyt skurczone mięśnie i wzmocnić słabe. W celu rozciągnięcia wykonamy ćwiczenie na S C M, ćwiczenie Scalenus Anterior i Suboccipitals. Następnie zrobimy ćwiczenie na wzmocnienie Deep Flexors of the Neck. Następnie przejdziemy do odcinka piersiowego, aby naprawić łuk pleców, który bezpośrednio wpływa na pozycję głowy. Pierwsze ćwiczenie. Połóż dłoń na klatce piersiowej. Powoli przekręć podbródek w kierunku ramienia. Delikatnie przechyl głowę do tyłu, aby poczuć rozciąganie z przodu szyi.
Wytrzymaj w tej pozycji od trzydziestu do sześćdziesięciu sekund. Połóż dłoń na klatce piersiowej. Przechyl głowę tak, żeby ucho było skierowane do ramienia. Przechyl lekko głowę do tyłu. Patrząc w sufit, powinieneś poczuć rozciąganie z przodu. Wytrzymaj w tej pozycji od trzydziestu do sześćdziesięciu sekund. Do tego ćwiczenia będziesz potrzebować piłeczki, na przykład tenisowej. Połóż się na plecach i ułóż piłeczkę w górnej części szyi, tak jak pokazuję na wideo. Przyciągnij podbródek do tyłu, tak jakbyś chciał zrobić podwójny podbródek. Do następnego ćwiczenia ustaw się w pozycji stojącej. Klatka piersiowa do przodu i ramiona do tyłu. Przeciągnij podbródek do tyłu, tak jakby chciał go schować. Uwaga! Nie wolno kierować podbródka w górę, odchylając głowę do tyłu. Skoncentruj się na podbródku, a nie samej głowie. Teraz zrobimy tak zwanego aniołka, ale na ścianie. Ramiona, łokcie i nadgarstki muszą dotykać ściany przez cały czas. Umieść ręce nad głową i wykonaj aniołka. Otrzymaj całe plecy przyklejone do ściany przez cały czas trwania ćwiczenia. Ostatnie ćwiczenie nazywa się literka W. Ustaw ręce do góry w pozycji litery W. Złącz łopatki razem. Przeciągnij łokcie do tyłu ku dołowi. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobało i że jest pomocny. Jeśli chcesz mnie wspierać, nie wahaj się dać lubię to, subskrybować mój kanał na YouTube. Dużo zdrowia dla wszystkich.